A, myślałem...
Mógłby pan to teraz podpisać? Mam dziś jeszcze inne spotkania. Proszę.
Słucham pana.
Sebastianie, czy mógłbyś poprosić Detę i Heidi, żeby tu przyszły?
Oczywiście, proszę pana.
<clears throat> Naprawdę nie muszę spotykać się z dziewczynką.
Ale ja muszę.
Hmm.
Panienko Heidi? Hmm.
Proszę wejść.
Czy jest tu panienka Heidi?
Nie, Sebastianie.
Hmm.
Chcesz powiedzieć, że Adelaida zniknęła?
Nie ma jej ani w pokoju, ani u panienki Klary.
Mam nadzieję, że znowu nie uciekła.
Ale dlaczego miałaby uciekać?
Heidi jest trochę przerażona tą adopcją. To dla niej wielka zmiana.
Hmm. Powinnyśmy powiedzieć o tym tacie.
Heidi musi się oswoić z nową sytuacją, tak jak wtedy, kiedy przybyła tutaj.
Jestem pewien, że jest gdzieś w domu. Musimy dokładnie przeszukać każdy zakątek.
Ja poszukam na pierwszym piętrze, Deta tam, a ty poszukaj na drugim piętrze.
Ja sprawdzę na podwórku. Może wyszła na zewnątrz.
Dziękuję, Klaro. Znajdziemy ją.
Czy długo to jeszcze potrwa?
Jestem pewien, że zaraz przyjdą.
Może w oczekiwaniu ustalimy teraz moje honorarium.
Wszystko po kolei, panie Dinkelman. Chyba może mi pan poświęcić trochę czasu, mimo tak napiętego grafiku.
Ależ oczywiście, panie Sesemann. Hmm.
Adelaido, jesteś tu?
Heidi?
Heidi? Heidi!
Heidi! Jesteś tu? Ha?
Deto?
O! O, pan Sesemann.
Co ty robisz? Gdzie Heidi? Urzędnik czeka.
Szukamy, proszę pana.
A?
Heidi, co ty tam robisz? Wszyscy cię szukają.
Nie chcę, żeby mnie znaleźli.
Ale dlaczego?
Wybacz, Klaro. Ja chyba nie chcę być adoptowana.
Ale nie chcesz, żebyśmy zostały siostrami?
Oczywiście, że chcę, tylko nie mogę. Bardzo bym chciała wrócić do dziadka w góry, ale nie będę mogła, jeśli twój tata mnie adoptuje.
O. O. Hmm. O. Mm. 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 A. A. Co się tam dzieje? Panie Sesemann?
Panie Dinkelman, zaraz do pana przyjdę.
Naprawdę muszę już iść, proszę pana. Podpisze pan te dokumenty?
Niczego nie podpiszę, dopóki nie odnajdziemy Heidi.
Jeśli musi pan przemyśleć swoją decyzję, mogę je oczywiście zostawić.
E, jedną chwileczkę.
Panie Sesemann? Myślę, że Heidi jest na podwórku.
Całe szczęście. Mówiłem, że zajmie to tylko minutkę? Proszę z nami.
Hmm.
Heidi! Co ty tam robisz? Natychmiast zejdź!
Nie chcę, ciociu Deto. Nie chcę być adoptowana.
Nic jej nie jest?
Siedzi na drzewie, ale jest bezpieczna.
O,
Heidi, a mogę zapytać, dlaczego nie chcesz być adoptowana? Nie lubisz mieszkać z Klarą?
Bardzo lubię, ale chcę się widywać z dziadkiem.
Możemy go odwiedzać. Co ty na to?
Ale możemy z nim zostać na zawsze?
Nie, Heidi! Nie możesz mieszkać w górach. Pan Sesemann chce cię wykształcić, żeby łatwiej ci było w życiu.
Z całym szacunkiem, panie Sesemann, ale nie rozumiem, o co tutaj chodzi.
Hmm?
Pozwala pan na takie fanaberie małej dziewczynce? Pan i jej prawna opiekunka wiecie, co jest dobre dla młodej damy. Podpiszmy dokumenty i zakończmy tę sprawę.
Panie Dinkelman, doceniam pańskie rady, ale proszę dać mi jeszcze kilka minut. A, Sebastianie, daj mi ją. E. E. E.